Dzień dobry, witajcie w nowym vlogu. W dzisiejszym vlogu nie wiem, co się wydarzy, dlatego że dzisiaj bardzo spontanicznie postanowiłam <laughs> nagrywać i jakoś tak miałam ochotę. I powiem Wam, że miałam dzisiaj taki fajny plan, żeby pójść sobie popracować do kawiarni, bo pada deszcz i miałam taką ochotę właśnie zrobić sobie taki cozy dzień w kawiarni, zamówić sobie jakiś napar, jakąś kawkę, wziąć ze sobą książkę, popracować, a później jak już skończę pracę, to poczytać sobie książkę, ale nie chce mi się i nie wiem, co z tego wyjdzie, więc na ten moment po prostu jestem jeszcze w domu. Zaraz zrobię sobie śniadanie, tutaj mam jeszcze herbatkę. Czasem mam też takie wrażenie, że gdybym musiała wychodzić do biura, to byłoby po prostu łatwiej, no bo musiałabym. Czasem wymyślam jakieś takie urozmaicenia i przez to, że nie muszę tego zrobić, to częściej sobie odpuszczam, więc zobaczymy, jak to dzisiaj wyjdzie. Może się później zbiorę <laughs> i faktycznie pójdę. Miałam dzisiaj bardzo taki fajny poranek, bo właśnie postanowiłam sobie dzisiaj rano trochę pobiegać na bieżni. Zrobiłam sobie rano jeszcze praktykę tą nową praktykę jogi kundalini. Zrobiłam sobie też masaż guaszą, teraz się ogarnęłam, ubrałam i zrobiłam sobie właśnie ciepłą herbatkę. I jakoś tak bardzo mi przyjemnie ten poranek minął. Jeśli chodzi na przykład o bieganie jesienią i zimą, to ja absolutnie ostatnie, co robię, jeśli chodzi o bieganie, to się cisnę. I zazwyczaj jest to dla mnie po prostu taka aktywność, którą robię, żeby utrzymać jakiś tam swój, powiedzmy, poziom wydolnościowy, ale nie zależy mi też jakoś bardzo na tym, żeby robić nie wiadomo jak duży progres. No i właśnie to bieganie dzisiaj robiłam marszobieg, czyli biegłam sobie, jak już czułam, że nie mam siły, to sobie szłam i przy okazji też włączyłam sobie serial, który oglądałam, jak byłam nastolatką, przeczytałam też wszystkie książki Właśnie L.J. Smith, czyli Pamiętniki Wampirów. I w sumie ostatnio też przyjaciółka mi o tym przypomniała, że ona właśnie zaczęła to oglądać pierwszy raz. No a ja oglądałam to, jak byłam nastolatką i później w dorosłości oglądałam sobie to zazwyczaj co właśnie sezon jesienno-zimowy. Ale u mnie sprawdza się teraz taka taktyka, że z racji tego, że ja już to tyle razy widziałam, to ja sobie teraz włączam ten serial po angielsku, czyli angielski oryginalny dźwięk i angielskie napisy, bo dzięki temu też sobie trochę bardziej utrwalam jakieś tam słówka i jakieś wyrażenia i tak dalej, więc dla mnie to jest trochę takie połączenie przyjemnego z pożytecznym. Tego o mnie nie wiecie, ale nawet parę razy byłam na Comic-Conie właśnie w momentach, w których ci aktorzy z tego serialu byli na scenie i udzielali wywiadów i tak dalej, więc ja byłam trochę tym tematem zajarana i generalnie bardzo lubiłam. W ogóle nie wiem, czy wiecie, ale Paul Wesley, czyli aktor, który gra Stefana, jest pochodzenia Polakiem. Całkiem spoko mówi po polsku, więc dla mnie to jest właśnie taki mocno sentymentalny serial. Oglądałam też, jak byłam nastolatką, właśnie The Originals, chociaż wydaje mi się, że to już bardziej jak byłam na studiach, to chyba ten serial wyszedł. No ale w trakcie właśnie jak były Pamiętniki Wampirów, to było jeszcze Pretty Little Liars, to też oglądałam. I też czytałam wszystkie książki, więc ja generalnie właśnie byłam w takiej fazie mocno serialowo-książkowej też te kilkanaście lat temu. No i właśnie przez to, że sobie często też włączam te napisy, no to widzę jakieś nowe wyrażenia, których na przykład wcześniej nie rozumiałam po angielsku. Więc ja Wam też bardzo polecam właśnie naukę angielskiego poprzez seriale, które na przykład bardzo lubicie. Ja tak obejrzałam właśnie Friendsów. Najpierw obejrzałam ich po polsku, a później oglądałam ich po angielsku z angielskimi napisami. Tak samo oglądałam The Office, najpierw obejrzałam z polskimi napisami, później kolejny raz oglądałam już z angielskimi napisami i te wyrażenia się po prostu utrwalają w taki sposób, więc tak mi minął dzisiaj poranek. No i też w sumie powiem Wam, że to było fajne, bo ja sobie właśnie biegam teraz, odpalam ten serial i jeden odcinek, jeden bieg, akurat mi schodzi na jednym odcinku, później się idę wykąpać, zaczynam dzień i naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie ten dzień zaczęłam. Także zróbcie sobie coś ciepłego do picia, herbatkę, kawkę, wejdźcie pod kocyk i zapraszam Was na kolejnego vloga o niczym, <laughs> czyli vloga jesiennego. Powoli kończymy jesienny content, dlatego że no zaraz mamy grudzień. I ja już gdzieś tam się powoli przymierzam do grudniowych filmów, w sensie do zimowych filmów, no ale teraz jeszcze mamy jesień, więc mam nadzieję, że jeszcze miło sobie spędzimy te ostatnie podrygi jesieni. Także raz jeszcze witam Was w nowym vlogu i zapraszam do oglądania dalej.
Postanowiłam, że dzisiaj zostanę w domu i mamy, moi kochani, kolejny napar. I dzisiaj mamy coś takiego, co w sumie sama gdzieś tam sobie wymyśliłam, bo akurat miałam te rzeczy w lodówce. Ten napar jest taki żółty przez to, że miałam wyciśnięty sok z cytryny, imbiru, z dodatkiem kurkumy i pieprzu cayenne, więc tutaj tak naprawdę bazą jest ten wyciśnięty sok. Do tego dokroiłam sobie plasterki pomarańczy, pokroiłam też na pół żurawinę i tak myślę garstkę tutaj jej mam. Dodałam rozmaryn i goździki, no i później pewnie jeszcze dodam troszeczkę miodu, bo wydaje mi się, że to jednak będzie mocne i dość kwaśne. Wizualnie wygląda to bardzo ładnie, jeszcze ten rozmaryn się gdzieś tam przebija właśnie tak momentami, więc taka herbatka na dzisiaj. Otworzę sobie później z Wami dwie paczki, bo przyszły do mnie rzeczy na grudzień i strasznie się jaram i chciałabym je pokazać Wam teraz, bo myślę, że ten vlog wyjdzie jeszcze w listopadzie. Tak, na pewno wyjdzie jeszcze w listopadzie, więc może kogoś zainspiruje do tego, żeby nie kupować rzeczy, które później będą leżeć nieużywane, tylko bardziej kupować tak z taką myślą, żeby sobie uprzyjemniać codzienność w grudniu. Także biorę mój dzbanek naparu, szklankę, lecę do salonu pewnie przy stoliku kawowym, tak jak ostatnio, zrobię sobie klimacik, zapalę sobie świeczkę i będzie cudownie.
Update naparkowy. Pyszne. Przepyszne, tylko mocne, dlatego że jest dużo imbiru, troszkę kurkumy, więc troszkę ją czuć, ale ogólnie jest mega pyszne. I powiem Wam, że nie dosłodziłam miodem, ale gdybym dosłodziła, to byłoby obłędne. A tak jest takie lekko kwaskowate, nie jest jakieś bardzo mocno. Taki idealny napar na jesień i zimę. Oglądam sobie w ogóle vloga, nie vloga, tylko podsumowanie książkowe zaksiążkowanych. One mają taki bardzo pozytywny w ogóle content i super się w ogóle je ogląda. To są siostry, w ogóle nie wiem, czy kojarzycie, ale ich rodzice chyba też nagrywają na YouTubie, literaccy. Lubię właśnie w tle dziewczyny włączyć, bo to jest dla mnie też taki mega cozy content i właśnie one rozmawiają o książkach, vlogi też, nawet jak nagrywają jakieś tam daily vlogi i tak dalej, to gdzieś te książki się cały czas przewijają i powiem Wam, że to jest takie super widzieć taką pasję w ludziach, zwłaszcza że to jest, wiecie, czteroosobowa rodzina i oni po prostu żyją tymi książkami i to jest takie piękne, to się tak przyjemnie ogląda i widać, że te książki to jest dla nich coś, co ich mega w ogóle łączy i że to jest ich jakaś taka wspólna pasja, więc polecam Wam, jeżeli nie znacie tego kanału, a jeżeli lubicie sobie czasem coś właśnie posłuchać o książkach, to naprawdę dziewczyny o książkach mówią no bardzo dużo. Także ode mnie taka polecajka, jak szukacie jakiegoś właśnie takiego przyjemnego kontentu do oglądania jesienią i zimą. Ja mam nadzieję, że Wy mi wybaczycie, że ja nagrywam praktycznie ciągle z tego samego miejsca, ale naprawdę to jest walka o światło, o jakikolwiek po prostu kadr, żeby to światło było ok i żeby to było cokolwiek widać. U mnie na grudzień odpala się taka lampka, nie chcę powiedzieć zakupoholizmu, ale zdecydowanie zawsze im bliżej grudnia, tym mi się chce trochę bardziej kupować. I ja wiem, że to jest spowodowane, wiecie, tymi wszystkimi promocjami na Black Friday i tym, że w grudniu jednak są święta i kupuje się prezenty i wszyscy po prostu kupujemy zazwyczaj w grudniu najwięcej. Natomiast ja bardzo się też temu opieram i staram się naprawdę temu nie poddawać, bo wiem, że to jest bardzo złudne i można naprawdę się w tym bardzo zatracić. Więc ja ogólnie bardzo często widzę w grudniu dziewczyny, które otwierają kalendarze adwentowe i ja wiecie, ja nie mam absolutnie nic do tego, co ktoś sobie robi z własnymi pieniędzmi. Każdy ma swój własny rozum, każdy wie, co jest dla niego najlepsze. Natomiast kiedyś pewnie bardzo bym chciała kupić sobie taki kalendarz, bo widziałabym je wszędzie i bardzo by mnie gdzieś to tam kusiło, ale już od wielu lat w ogóle nie mam takiej potrzeby, nie mam takiego parcia na kupowanie właśnie takich rzeczy które wszyscy mają i już jakby nie podążam tą drogą i jest mi z tym bardzo dobrze, ale powiem Wam, że są takie rzeczy, które w grudniu sprawiają mi ogromną przyjemność i dają mi bardzo dużo radości i są to kalendarze adwentowe, ale z takimi rzeczami jak na przykład czekoladki. Więc uwaga, kupiłam sobie kalendarz adwentowy na grudzień, dlatego że dla mnie to jest tak bardzo sentymentalna rzecz. Ja pamiętam właśnie, że jak byłam, wiecie, dzieckiem, jak byłam nastolatką, to gdzieś tam te kalendarze się dostawało i można było je otwierać codziennie przez cały grudzień do świąt. I to był zawsze taki bardzo miły moment w ciągu dnia. Stwierdziłam, że chcę zachować tą tradycję i sobie w tym roku zamówiłam kalendarz z Lindta. Chyba nigdy w życiu nie miałam akurat z tej marki, bo zazwyczaj tak mi się wydaje, że raczej kupowałam kalendarze Milki. Tak a propos mojego detoksu cukrowego, no to ja go zamierzam zachować do końca listopada, a od grudnia, wiecie, jeden taki treat dziennie do kawki można sobie pozwolić. Jeśli chodzi o jakieś kalendarze z jedzeniem, z jakimiś takimi, wiecie, drobnostkami, bardziej właśnie na przykład właśnie nie takimi, wiecie, typowo materialnymi, to dla mnie to jest po prostu super opcja, żeby sobie właśnie trochę tą codzienność podkręcić. I uwaga, w tym roku zaszalałam, ale w tym roku kupiłam sobie jeszcze kalendarz z herbatami. I naprawdę długo szukałam tego kalendarza, bo tych kalendarzy adwentowych jest teraz po prostu mnóstwo i oba zamówiłam na Allegro. I stwierdziłam, że chciałabym właśnie mieć taki kalendarz, w którym codziennie będzie inna herbata, bo znalazłam też takie, w których te herbaty się gdzieś tam powtarzały, nie do końca były to zimowe zapachy, smaki, a mi zależało właśnie, żeby to było takie typowo świąteczne, grudniowe, zimowe, coś, co się będzie po prostu przyjemnie w tym grudniu jeść, pić. Więc wybrałam sobie taki kalendarz z English Tea Shop Organic. No i to jest właśnie taki kalendarz, w którym mamy 24 herbaty i każda jest inna. I są właśnie tutaj takie też typowo właśnie takie świąteczno-zimowe, bo mamy na przykład Winter Warmer, mamy Mud Cocoa and Coconut, mamy na przykład Cocoa, Cinnamon and Ginger, więc to są wszystkie takie, mam wrażenie, mocno zimowe, jesienne. Jest coś takiego też jak Winter Balance. No naprawdę to brzmi bardzo fajnie, jak sobie tak przejrzałam. Jestem na maksa podekscytowana tym grudniem, bo powiem Wam, że zamierzam naprawdę robić dużo takich przyjemnych rzeczy, dużo rzeczy takich, które mają mi uprzyjemnić ten czas. Nie zamierzam się dać tej całej fali konsumpcjonizmu, ale zdecydowanie takie kalendarze to jest dla mnie taki fajny prezent, takie fajne właśnie urozmaicenie takiej, wiecie, zwykłej codzienności, bo codziennie będę mogła sobie otworzyć herbatkę, zrobić sobie tą herbatkę i później, nie wiem, usiąść z książką wieczorem i sobie poczytać przy pysznej herbatce, otworzyć sobie kalendarz z czekoladkami i mieć Absolutnie fantastyczny wieczór, więc to są takie małe rzeczy, ale jeżeli się zastanawiacie nad jakimiś kalendarzami adwentowymi i chcecie sobie sprawić jakąś taką przyjemność na ten grudzień, to uważam, że właśnie takie są najlepsze, bo mamy tutaj wszystko, co tak naprawdę zużyjemy. Jak czasem widziałam, jak dziewczyny otwierają kalendarze z jakimiś kosmetykami albo na przykład z jakąś biżuterią i tak dalej, to widziałam, jak są takie momenty, takie dni, że te rzeczy są tak bardzo randomowe i tak bardzo do niczego niepotrzebne. Ja jestem totalnie za tym, żeby sobie uprzyjemniać ten grudzień, żeby szukać właśnie takich małych rzeczy w tym czasie, ale nie dać się, wiecie, też wciągnąć w tę całą spiralę kupowania takiego bezmyślnego tylko, żeby to wszystko było takie na spokojnie i też z jakąś taką właśnie świadomością tego, że to wszystko jednak kosztuje i że to są nasze ciężko zarobione pieniądze, jakby nie patrzeć. Nie wiem, czy będziemy sobie je otwierać, no bo ja nie nagrywam codziennie, ale myślę, że jak już będę nagrywać, to będę Wam też pokazywać, co tam za ciekawe, nowe rzeczy mi się w tym kalendarzu pojawiły. No więc tyle ode mnie. Podlinkuję Wam może ten kalendarz z tymi herbatkami, bo tych kalendarzy ogólnie z tej firmy jest całkiem sporo. One ogólnie są też dostępne w Rossmannie, bo ostatnio właśnie gdzieś tam przechodziłam i zauważyłam, że są, ale akurat tej wersji nie widziałam. I jest w ogóle bardzo porządne, bardzo ładne opakowanie, myślę, że w ogóle idealne na prezent. Taki nawet przedświąteczny. Naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Będziemy sobie teraz robić makaron z grzybami i niestety to nie jest zbyt dobry sezon na grzyby, ale w internecie się doszukałam, że można też zrobić sos grzybowy z suszonych grzybów. Nigdy bym na to nie wpadła, więc kupiłam tutaj dwa opakowania suszonych borowików, więc zrobimy sobie dzisiaj z tym. Zaraz je zaleję ciepłą wodą, tak żeby one mi po prostu zmiękły. I dzisiaj przetestujemy sobie ten makaron, bo wydaje mi się, że on do sosu grzybowego będzie idealnie pasował, bo właśnie mamy tutaj takie grubsze wstążki i zobaczymy, jak smakuje. Natomiast powiem Wam, że testowaliśmy ostatnio sobie ten i mój chłopak robił naprawdę taki mega prosty sos. Wydaje mi się, że to było chyba Alfredo, bo to był sos na bazie masła i parmezanu i właśnie był tam ten makaron, było też trochę gałki muszkatałowej i pieprzu i to było tak przepyszne. Ten makaron jest obłędny i powiem Wam, że on w ogóle nie przypomina takiego sklepowego, klasycznego makaronu. To jest zupełnie inna jakość. Ja miałam ochotę ten makaron wyjadać po prostu bez niczego. Jest tak pyszny, więc ten Wam już od razu mogę polecić, bo przetestowany przez nas, obłędny. Naprawdę jest taki mega delikatny. Rozpływało się to w ustach. Także polecam. To jest firma Monte Grappa i my to kupowaliśmy na Allegro, więc ten Wam polecam, a właśnie dzisiaj sobie przetestujemy ten makaron, więc też jestem ciekawa, jak to smakuje. I jeśli chodzi o sos śmietanowy, to ja już od bardzo dawna nie używam śmietanki 30, takiej kremówki, bo mój żołądek się po prostu wywraca na drugą stronę, ale odkryłam, że ta śmietanka, dokładnie ta, czyli to jest śmietanka sojowa z Alpro, ona idealnie zastępuje tą śmietankę kremówkę 30 i na bazie tej śmietanki ja robię wszystkie sosy śmietanowe. Zazwyczaj dodaję jeszcze troszeczkę bulionu, tak żeby podkręcić ten smak, ale właśnie myślę, że dzisiaj przez to, że mamy te borowiki, mamy dobrej jakości makaron, to dokroję też jeszcze trochę cebulki, czosnku. Będę to robiła właśnie na tej śmietance, no i później jeszcze na sam koniec dorzucę parmezan. Taki jest dzisiaj pomysł na obiad. Zabieram się za gotowanie. Pierwsze co, no to muszę zalać te grzybki, żeby mi zmiękły. Myślę, że jeszcze może później je troszeczkę pokroję na takie drobniejsze kawałki, bo tutaj są takie dość duże. No i mam jeszcze dodatkowo świeżą pietruszkę, taką naprawdę bardzo ładną, więc myślę, że dzisiaj będzie bardzo pyszny obiad. A jeśli chodzi o bulion, to będę dodawać taki. Wiem, że oczywiście lepszy byłby taki zrobiony własnoręcznie w domu, ale akurat mam ten i będę właśnie dodawać ten. On jest bardzo dobry. Akurat ten polecam, bo bardzo często właśnie z niego korzystam.
Bardzo żałuję, że nie mogę Wam przekazać tego zapachu, ale dodałam jeszcze do tego świeży rozmaryn i to jest po prostu jakaś bajka. Wydaje mi się, że to będzie przepyszne. Pierwszy raz robię w ogóle makaron taki śmietanowy z suszonymi grzybami i wygląda to, Boże, wygląda to obłędnie, więc tutaj dolałam już troszeczkę bulionu, no i zaraz dodam pewnie też do tego śmietankę, później jeszcze dokroję świeżą pietruszkę i wymieniliśmy też ostatnio patelnię na stalową, to jest stal nierdzewna. Mamy już garnki właśnie takie stalowe i super nam się sprawdzają. Patelni nigdy takiej nie mieliśmy i jest nieporównywalnie lepsza. Dużo lepiej się na niej smaży, nic się nie przypala. Wygląda to fantastycznie. Mam dla Was update książkowy tej książki Sally Rooney, Rozmowy z przyjaciółmi. Wspominałam Wam ostatnio o niej, że tak nie do końca na razie czuję ten klimat. Teraz już ją skończyłam i powiem Wam tak, że im dalej w tej książce byłam i im bardziej się zagłębiałam w tą historię i zaczynałam rozumieć, o co w tej książce chodzi, tym bardziej ona mi się podobała. Ja Wam wtedy wspominałam, że to jest taka książka, której ja trochę nie rozumiem, bo miałam trochę takie wrażenie, że ta główna bohaterka robi jakieś, wiecie, takie krzywe akcje, że nie do końca potrafi wyrażać swoje myśli, swoje uczucia, że trochę jakby nawet nie jest manipulantką, tylko jakby podchodzi tak do życia bardzo sarkastycznie i jakoś tak nie do końca czułam właśnie tych bohaterów i nie do końca czułam, do czego to wszystko zmierza. Skończyłam tą książkę i bardzo mi się podobała właśnie przez to, że była taka normalna, że była taka ludzka, że autorka właśnie pokazała w niej takie relacje, które są trochę skomplikowane, które są nie do końca takie oczywiste. Pokazała też takie zachowania, które my na co dzień jako ludzie też często powielamy, czyli właśnie na przykład nie wyrażamy swoich potrzeb, nie wyrażamy swoich emocji, nie wyrażamy w jasny, taki prosty sposób właśnie, żeby inni to zrozumieli, tylko często gdzieś tam, wiecie, błądzimy, unikamy pewnych tematów, unikamy pewnych rozmów. Bardzo Wam polecam. Ja teraz naprawdę mam ochotę na więcej książek tej autorki i wiem, że na pewno w nowym roku raz jeszcze wypożyczę sobie tych normalnych ludzi, dlatego że no właśnie musiałam tą książkę zwrócić nieprzeczytaną, bo skończył się już termin, nie mogłam jej przedłużyć, I stwierdziłam, że po prostu za jakiś czas sobie do niej wrócę i ją przeczytam, ale mam zapisanych jeszcze parę pozycji właśnie tej autorki. Nie powiedziałabym, że jestem jakoś bardzo zachwycona tym właśnie, tą historią. Jest to coś takiego innego niż to, co do tej pory czytałam, no bo właśnie to jest o takich zwykłych, ludzkich historiach, emocjach, uczuciach, myślach i to wszystko naprawdę nabiera sensu, im bardziej się w tą historię zagłębiamy. Więc jeżeli szukacie jakiejś takiej totalnie luźnej, codziennej pozycji do czytania, to polecam. Naprawdę bardzo, bardzo fajnie się to ostatecznie czytało. Dajcie znać, czy czytaliście właśnie książki tej autorki i którą najbardziej polecacie. Chociaż wiem, że właśnie normalni ludzie mają chyba najwięcej zwolenników. Także ja ze swojej strony polecam. Ja mam ją z biblioteki i w bibliotece była dostępna właściwie od ręki, więc zaglądajcie do bibliotek, bo naprawdę tam można znaleźć bardzo fajne książki. Ja naprawdę mam zapisaną całą listę książek w bibliotece, które chciałabym przeczytać, które nie są dostępne na Legimi, które teraz musiałabym po prostu kupić, a nie ma to sensu, jeżeli mogę sobie to przeczytać, wiecie, za darmo i później oddać. Ja ogólnie jakoś nie do końca się zagłębiałam w tą aferę z Legimi, natomiast zaczęłam się tym interesować w momencie, w którym miałam sobie odnowić, w sensie odnowił mi się mój pakiet na nowy miesiąc, na okres rozliczeniowy i zaczęłam sobie ściągać książki na swój czytnik, jak co miesiąc robię właśnie tego dnia. I jak zobaczyłam, jak wielu książek nie ma i jak muszę za większość z tych książek dopłacić, to nagle zaczęłam się zagłębiać w ten temat i zrozumiałam, o co chodzi, bo do tej pory jakoś tak jak widziałam afera Legimi, afera coś tam, drama z Legimi, to jakoś dla mnie słowo afera i drama to jest od razu sygnał do tego, żeby się w ten temat nie zagłębiać, ale właśnie jak już mnie to dotknęło, to wtedy się trochę w ten temat zagłębiłam, no i jakby strasznie mi się nie podobało to, jak Legimi się zachowało, ale nadal muszę przedłużać ten pakiet, żeby mieć dostępne książki, które już mam na czytniku, bo w innym przypadku po prostu jak przestanę płacić za ten abonament, który mam, no to te wszystkie książki, które mam pobrane, a nie przeczytane, to z tego co zrozumiałam i przeczytałam w regulaminie, one mi po prostu z tego czytnika znikną i nie będę miała do nich dostępu. Więc to jest trochę taka kula u nogi, jeśli chodzi właśnie o Legimi. Nie podoba mi się to, <laughs> ale no nic z tym nie zrobię, bo tak działa ta subskrypcja. No więc ja teraz jestem team biblioteka, kiedy mogę, no ale mam właśnie jeszcze sporo książek na Kindlu, które chcę przeczytać, więc będę je sukcesywnie, mam nadzieję, powoli czytać. A propos książek i mojego podejścia do czytania, to myślę, że też w innym filmie Wam trochę o tym opowiem, bo się po tym roku sporo w mojej głowie pozmieniało. Ja Wam wspominałam, że robiłam sobie taki challenge, 52 książki na ten rok. I ja już właściwie ten próg, ten limit, który sobie wyznaczyłam, już go praktycznie dosięgam, ale mam też Sporo przemyśleń dotyczących tego wyzwania, więc może w innym vlogu to poruszę. A teraz chciałam Wam tylko po prostu polecić tą książkę i dać Wam znać, że naprawdę była bardzo przyjemna i bardzo fajnie mi się ją czytało. Teraz czytam Nie to miejsce, nie ten czas i na razie wspaniała jest ta książka. Jestem dopiero gdzieś tam na 1/3, ale nie mogę się oderwać, więc myślę, że w kolejnym vlogu trochę więcej Wam o niej opowiem. Zrobiłam wstępną selekcję. To bardzo ułatwia sprawę przy układaniu puzli, więc tutaj <laughs> mam wszystkie niebieskie, czyste niebieskie, więc zakładam, że tutaj mamy niebo. A tutaj mam niebieskie, ale z jakimiś takimi fragmentami skał, gór, drzew, więc jak dla mnie wszystkie są identyczne praktycznie, a te to już w ogóle różnią się tylko, wiecie, kształtem i może odcieniem niebieskiego. Ale na maksa ułatwia mi sprawę właśnie robienie czegoś takiego, że znajduję jakieś bardzo charakterystyczne puzzle i wtedy siedzi i pasuje.